Zaczniemy chyba cykl filmów Mniam Mniam Cave Extreme. Stała się rzecz najgorsza, jaka się mogła stać. Rozpieprzyłem swój zestaw kawowy. W banalny sposób. Turlał się cały meander, jakieś 10-15 metrów w dół, wpierdolił się do wody. I pokażę wam, co się z tym stało. Jest po prostu tragedia. Tragedia. No, nawet się już nie chcę otworzyć. No nie, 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 już po prostu jest to załamane, kurwa! Oprócz tego, że kawa jest mokra, to tak wygląda Aeropress. Nie ma góry. Jest pęknięty tak, że nie wiem, czy się to w ogóle da coś wycisnąć. Tu też jest popękany. Zobaczymy, tłoczek działa. Elementy mogę sobie poskładać. Kawa na szczęście była popakowana w woreczkach. Ta, która jest zamknięta, szczelnie działa. Młynek, kurwa. 140 zł. Na szczęście żarna są całe. Ale jak widać, opakowanie już nie. Się jednak zjebało.
Czy młynek aby na pewno działa poprawnie? O, to jest pytanie.
No nie. Nie stawiajcie nigdy przedmiotów, które mogą spaść w miejscach, z których mogą spaść. <laughs> Bo to droga zabawa jest, cholera.